Przekazanie polskich jeńców wojennych do obozów sowieckich miało miejsce w Bełchatowie podczas inscenizacji historycznej zaprezentowanej w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer cztery. Oryginalną lekcję historii przygotowała Grupa Rekonstrukcji Historycznej osiemdziesiątego czwartego Pułku Strzelców Polskich.
Chodziło nam, żeby, żeby pokazać młodzieży w sposób dużo bardziej plastyczny przy wykorzystaniu no, rekwizytów, pokazać sytuację, w jakiej znaleźli się Polacy po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku mieszkający na Kresach. Oraz sytuację, w jakiej znalazło się polskie wojsko, które po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku dostało się do niewoli, do niewoli niemieckiej. Złożoność sytuacji, jakie na wschodzie po siedemnastego września zachodziły, bo tutaj ta scena, trochę nawiązanie do Brześcia nad Bugiem, czy jak to woli Brześcia Litewskiego, czyli scena przekazania jeńców polskich przez, przez oddział niemiecki Rosjanom. To, co na wschodzie bardzo często, bardzo często miało, miało miejsce. Później no, stworzenie takiego improwizowanego punktu zbornego, a więc miejsca, do którego w pierwszej, no, trafiali jeńcy wojenni w pierwszej kolejności, do czasu spisania ich danych personalnych i posegregowania, tak podzielenia. Zresztą też ta, na, na końcu widzieliście Państwo, że od, odizolowano podoficerów i, i podchorążych od, od, od szeregowych i wyprowadzono ich w różne miejsca.
Ja się zajmuję rekonstrukcją historyczną ze względu na to, że bardzo lubię historię. Takie hobby jak rekonstrukcja jest możliwością odczucia chociaż przez niewielkiego, bo niepełnego, tego, co czuli żołnierze na wszystkich frontach drugiej wojny światowej, pierwszej, też między wojny z bolszewikami, bo zajmuję się rekonstrukcją od rycerstwa aż po czasy milicji i ZOMO. Więc mam duże możliwości zobaczenia, jak każdy, za każdym razem są prowadzone walki, jak wygląda obozowisko i bytowanie żołnierzy każdego z możliwych okresów historycznych.
Poszczególne fragmenty inscenizacji na bieżąco omawiał profesor Marek Dutkiewicz.
Myślę, że zainteresowania historią mają ten podtekst, że zobaczenie rekonstrukcji. Oczywiście to nie zastąpi własnych poszukiwań, rozmów, poszukiwania w książkach, czytania i myślenia, bo na tym polega studiowanie. Wiele osób nie rozumie, co to znaczy studiować. To nie znaczy nauczyć się, tylko wykorzystywać te różne sposoby przekazu po to, żeby pogłębiać swoją refleksję. Myślę, że dzisiejsze to zorganizowanie dla młodzieży w Bełchatowskiej służy poznaniu tej historii. Starałem się w tym słowie komentarza, które to, co się rozgrywało przed ich oczyma, powiedzieć szerzej i zmieścić, zarówno zaczepić o te informacje, które w programie szkolnym oni mają, ale one są suche, one są pojedynczymi informacjami. Natomiast pokazanie właśnie takiej rekonstrukcji jest to stworzenie pewnego tła.
Ale to nie powinno się na tym kończyć, tylko ta ciekawość i dociekliwość młodych ludzi właśnie powinna się od tego zaczynać i to powinno dawać ten, ten rozwój. Ja zawsze powtarzam swoim studentom, że historyk to nie zawód, to sposób na życie. I znam bardzo wiele osób, które mają inne zawody. Natomiast ich pasja i zainteresowanie historyczne jak najbardziej uprawnia do tego, że oni są historykami.
Dla uczniów ta lekcja historii na żywo była niewątpliwie atrakcją.
Moje wrażenia, mogę szczerze powiedzieć, że jeżeli chodzi o inscenizację, bardzo mi się podobała. Tutaj można było wiele się dowiedzieć, jak bardzo Polacy bronili swojej Polski, że pomimo tego, że ona była skreślona z mapy, to i tak Polacy za wszelką cenę próbowali dowieść tego, że Polska jednak nadal istnieje i walczyli do ostatniej chwili, do ostatniej krwi, pomimo tego, że zostali wywiezieni na Syberię i tam później ich losy zostały podzielone i tak to, co się wydarzyło, to naprawdę wiele mi dało do myślenia i zawsze będę po prostu wiedzieć o tym, że Polska jest najważniejsza i ta inscenizacja naprawdę dużo mi pokazała.
Kolejna inscenizacja planowana jest w powiecie bełchatowskim na wrzesień. Już dziś wiadomo, że zorganizowana zostanie w miejscowości Oleśnik.